Niedobry elf, który chce nam zniszczyć święta. To są wiadomości o dzisiejsze. No to jednak proszę się bronić i żeby coś właśnie zrobić, żeby właśnie on był właśnie dobry i żeby go w jakiejś klatce zamknął. My mamy jakąś klatkę, ale nie wiem, czy go tam złapiemy.
No właśnie, uważajcie, grasuje niebezpieczny elf, uciekł nam z klatki i w tej części będzie...
Ja, ja go kiedyś widziałem w wcześniejszych świętach i za pamięć go. On na pewno jest.
Wcześniejsze świętach zepsuł ten nam elf, nie udało nam się złapać, bo nie mieliśmy tyle siły. Ale dzisiaj na pewno go zła- złapiemy i nie popsuje.
No, złapiemy go.
Dobra, zostało osiemnaście dni do Wigilii. Elfie, elfie, idź i przygotuj prezenty.
osiemnaście. Dobra.
Ja tutaj będę... Zobaczcie, jak mamy dom udekorowany na święta już. Tutaj szykuj te prezenty.
Dobra.
Trzeba go znaleźć, bo grasuje w mieście i jest bardzo niebezpieczny.
Dobra.
Psuje nam święta. W tamtym roku nam popsuł święta, co nie, elfie?
Mhm. Nam tak, takie skóry nam dawał, że nie mogliśmy.
No, nie mogliśmy go złapać, bo miał jakąś różdżkę. W ogóle nie wiem, co to jest za różdżka. Dobra, elfie, idziemy.
No he. Idziemy. Po, poczekaj, postawię auto.
Jakiś zimowy taka.
Może takie jednak będzie.
Nie.
Żartuję, nie będzie takie. Mikołaju mój najlepszy.
Tym. Siadaj. Pomalujemy oczywiście na czerwonym.
Mój ulubiony kolor czerwony.
Nie może być tak, że w tym roku nam zepsuje święta. Co nie, elfie?
No, jak nam gdzieś zepsuje święta, to szaleje.
Musimy go złapać. A jak będzie miał dalej tą różdżkę swoją, to coś wymyślimy.
No. Mhm.
Dobra, jakoś wolno jedziemy. Weź lornetkę, żeby patrzeć.
Lornetkę oczywiście.
Mm. Słuchajcie, nie ma tego elfa. Nie wiem, gdzie on jest. Poczekajcie, wezmę może tą lornetkę. Elf chyba nie zabrał.
Bo ja nie wiem, gdzie jest lornetka.
Dobra, i będziemy... Czekaj, gdzie my jedziemy teraz? Oj, ojej. Coś się dzieje.
Lornetka.
Ym. Ojoj.
Dobra, dam elf lornetkę. Dobra. Patrzymy. Patrz, co znalazłem!
Ale jak się robi tą lornetkę, bo ja nie umiem.
O nie, jest ten elf.
Jestem takim.
Wysiadamy.
Wsiadamy.
Elfie, stój tu! O nie, on ma tą różdżkę!
O nie, o nie, szybko! A, szybko!
Przeleterprował się. Nie ma go. No nie, ta różdżka znowu. Ho, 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 zepsuje nam święta.
O nie, wsiadaj. Ja, ja mam też te, trochę taką moc. Ja też mam trochę taką moc.
Jedziemy do domu, jedziemy do domu po różdżkę naszą. Co nie, elfie? Jedziemy szybko do domu.
No.
Naszą różdżkę. Bo...
Akurat ja zabrałem z domu lu- moją luszestkę.
Dobra, ale ja nie wziąłem. Wziąłem. To ja gadam. Dobra. Dobra, idę po różdżkę, zostań. Oj, oj.
Dobra, zostanę.
Słuchajcie, znowu ten elf chce nam popsuć święta. Jakąś głupią różdżką. Dobra, mam ją, schowam ją.
Gabrielka. A ja mam taką lustkę.
Dobra. Dobra, jedziemy go szukać.
Chodź, je- jedziemy go.
Już, już jest prawie zima, zobaczcie, już śnieg jest. osiemnaście dni do grudnia zostało.
Mhm.
Do Wigilii. Dobra, nie wiem, gdzie on w ogóle jest.
Ja mam taką moc, ja mam taką moc, że m- moje nóżki panują.
Hmm, hmm, gdzie on może być? Hmm, nie widzę go. Hmm, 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 ho, ho, ho. Nie widzę go. Oj, oj. A jak się znowu nie uda nam zobaczyć tego elfa, to będzie źle. Dobra, jedziemy tu.
Tutaj jest ten mostek. Moja różka szaleje. Szaleje ona.
Oj, oj, oj. Dobra, już prawie noc się robi.
Gdzie ty jesteś? Ja mówię sam do siebie.
Jezu, ten elf to sam do siebie mówi normalnie.
No, ja lubię sam do siebie.
No nie wiem, może gdzieś tutaj jest. Hmm. Elfie, poczekaj. Chodź tutaj ze mną jednak, bo się trochę boję. Jeśli coś się stanie, to będzie po nas. Elfie, idziesz?
Tak.
Elfie! Co ty się zawiesiłeś, czy ty śpisz?
Szukam.
Chodź tutaj.
Szukam tej Mai. Może tego złego elfa szukam. Gdzie ten elf?
Hmm. Oj, oj, spadłem.
<laughs> Jestem na drugiej planecie.
Jezus Maria.
O nie jest Oliwka.
Nie wiem. Gdzie jest mój elf?
Mikołaj! Mikołaj!
Jezu, elf chyba na drugiej wyspie jest jakiejś.
Mikołaj! Mikołaj! Gdzie ty jesteś? Mikołaj! Gdzie ty jesteś?
Jezu, chodź tu!
Mikołaj!
Elfie! Elfie! Jestem za tobą! Jesteś... Chodź tu! Elfie! Jestem za tobą!
Ty puściłem bąka.
Elfie! Elfie, nie już pracuję z tobą. Idę sobie szukać kolejnego elfa.
Przestań! Żartuję.
Boże, no nie ma, nie ma tego elfa. Dobra, ja tutaj zostanę przy tej stodole. Chyba jestem śpiący. Elfie, do domu, do...
Puścisz bąka.
Do stodoły.
Żartuję. Idę spać.
Będziemy, będziemy tutaj spać.
Idę.
Śpimy, elfie. Musimy tutaj przespać tą noc jedną. Dobra.
A, piu, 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 piu.
O, psi, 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 psi.
A, piu, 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 piu.
O, psi, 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 psi. O, psi, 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 psi. O, psi, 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 psi. Coś słyszałem.
A, no, da, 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 da. Oliwka chyba puściła bąka, mi się śniła.
Hmm. Ym.
Oliwka puściła bąka. <laughs> Ale mi się chyba, ale mi się to śniło.
Dobra, patrz, patrzymy. Czy nie ma nigdzie tego złego... Bo myślałem, że to jest ten elf, a to... Ten mój. Niby mi pomaga, ale w czym on mi pomaga? Dobra, nie wiem gdzie ten elf. Nie mam pojęcia.
Zrobią.
Czekaj, już tutaj muszę iść, zobaczyć, czy jestem stary, czy co już. Elfie! Widzę tego elfa. Na skuter, na skuter! Różdżkę trzymaj. Dawaj, na skuter.
No!
O, elfie no!
Nie. Ja nie umiem.
Co ty?
Jestem, jestem.
Elfie, przecież ty leżysz.
Jest?
Dobra, jedziemy tam.
Jadę z tobą.
Chodź tutaj, elfie. Chodź, biorę cię na ręce. Elfie! Elfie, wsiadaj no! Co, po co ty wysiadłeś?
Jestem elfem. Śmieszny.
Elfie.
Ten odcinek będzie śmieszny.
Dobra, jedziemy.
Jestem.
W końcu nam się udało zobaczyć tego elfa. Teraz idziemy do naszego kochanego, ukochanego domu. Dobra. Elfie, zaraz cię wywalę z domu normalnie. Ojej. Dobra, już. Tyłem pojedziemy. Dobra. Stój tutaj, elfie, nie wychodź. I masz tu siedzieć, elfie. Nie możesz się ruszać, rozumiesz?
No.
W końcu złapaliśmy się. W końcu będą bezpieczne święta. Rozdajemy sobie pre... Będziemy rozdawać prezenty z moim elfem, a ty będziesz sobie tu siedział, tak?
No.
Też masz magiczną różdżkę. Zobaczymy, kogo jest silniejsza.
Ja też mam magiczną różdżkę. Mam, mam.
Dawaj, walka na różdżki, walka na różdżki. Ej! No chodź tu! Chodź tu! O Jezu! Ten elf to... Elfie! Elfie! Znowu nam uciekł ten elf. Ale wiemy, w którą stronę pobiegł. Dawaj na skuter wsiadamy. Wiem, w którą stronę. Widziałem. Zawsze te święta nie mogą być spokojnie, tylko
No. Zawsze ten... Idź do wody.
zawsze ten jakiś głupi elf musi nam psuć te święta. Ale nie martwcie się, prezenty do, dostaniecie. Dobra, w tamtą stronę gdzieś pobiegł chyba, co nie? Bo ty nie widziałeś, ja, wi ja widziałem. Gdzie my jedziemy?
Nie wiem.
Ojej. Gdzie my pojechaliśmy? Dobra, inne tu. Jak zauważysz elfa, to mi krzycz. Dobrze.
Ja chyba moje, moja różdżka wykazuje.
No.
Moja różdżka wykazuje, że,
Że co?
że on jest koło gór.
Koło gór?
Mhm.
A gdzie mogą być te góry?
No nie wiem. Może coś musimy tam poszukać.
No dobra.
Się posłuchaj.
To jedziemy. Jedziemy. Ale nie wiemy, w którą stronę mamy jechać. Wiesz, o co mi chodzi. Elfie. Wiesz, o co mi chodzi, czy nie?
Co?
Wiesz, o co mi chodzi, czy nie?
Nie. Bo nie lubię.
No i ty, Elfie.
Bo nie lubię puszek. Nie lubię puszek.
Dobra. A twoja różdżka wy, wyczuwa, gdzie jest? Bo nie słyszałem, już głuchy jestem.
Moja luska wykazuje. Moja luska wykazuje, że ona jest z ten elf.
Ten elf.
On jest koło, koło gór. Jest koło gór i koło latarni.
Ojeju, koło gór.
I koło latarni.
Dobra, jedziemy szukać. Bo ten elf to jest spryciuch. Co nie?
Mhm, ten elf jest z Plysiula.
Nie. Jezus Maria, jakie my krzaki wjechaliśmy.
Nie tu, chyba.
Jedziemy dobrze, spokojnie.
Gdzie są te latarnie? Ja tutaj nie widzę żadnych latarni, Mikołaju. Święty.
No wiem. O, może tutaj będzie. Nie. Oj, oj, oj. Hmm, może tutaj coś zobaczymy. Hmm. Elfie, czy twoja różdżka wykazuje gdzieś tutaj?
Wykazuje mi, że, że gdzieś on jest właśnie, że on jest gdzieś właśnie od prawej strony do lewej.
Dobra, może tam jest na tej wyspie. Nie wiem, gdzie on jest.
Y, on chyba teraz skacze.
Dobra, widzę tą wyspę już. Elfie. On jest... Chyba twoja wróżka wyczuła, że jest obok jakiejś wyspy. To nie?
Tak, wyceluj. Ona jest koło wyspy, koło wyspy, koło wyspy.
Elfie, nie tak nie denerwuj się.
Wiem, nie denerwuję się. On.
Widzę!
Elfik!
Elfisek.
Zapraszam! I nie masz prawa uciekać, rozumiesz? Zaraz karę dostaniesz.
A gdzie on jest?
Na moich rączkach. Dobra, wieziemy do... Nie może być w klatce. Ojojoj. Nie może być w klatce. Będzie w domu uwiązany. Dobrze?
Dobrze.
Ojojoj. W końcu nam się złapać... Zło, udało nam się złapać tego elfa.
No.
Ojojoj. Dobra, przejdziemy się, elfie, dawaj. Tutaj trzeba...
Już schowam tą moją ukochaną różdżkę.
Chodź tutaj, bo zamykam dom.
Boże! On nic tutaj nie wyjdzie.
A gdzie jest ten elf? Gdzie jest ten?
Na, bas na basenie. Jest w klatce.
Dobra. Jezus Maria. Elfie, nie masz prawa nawet uciekać. Z tej klatki jak uciekniesz, to zobaczysz, będziesz miał jaką karę, rozumiesz?
Rozumiesz to?
Dobra, śpi. Elfie, mam pomysł. Zrobimy walkę na różdżkę. Elfie.
Postawiłam choinkę wiesz czemu, żeby jak żeby nie wyszedł.
Elfie! Zły elfie! Ba ten, teraz będziemy walczyć, kto ma lepszą różdżkę, dobrze?
Właśnie on właśnie chyba zaczyna gadać, zaczyna gadać. To ja, to ja, co wam zrobić, żeby was od każdego
Dobra, w, kla w klatce będziemy... W klatce będziemy walczyć.
zrobię.
Elfie, wstawaj! Wyciągaj swoją różdżkę i będziemy walczyć.
No. No właśnie będziemy walczyć. No, przepraszam.
Elfie, wyciągaj swoją różdżkę!
Boję się. Uuu, jak się boję.
I a!
No dawaj to!
Ua! Ała! Ała!
Ała.
Elfie, uciekaj do domu! Elfie, uciekaj do domu!
No, no uciekam!
Elfie! Uciekaj!
Uciekam! Mm.
Ła, jak mnie boli brzuch i nogi. Chyba mam złamaną nogę.
A, to masz to!
Ho, ho, ho.
Dobra.
Zniszczy, zniszczę was kiedyś. No weź, nie zniszczysz!
Dobra, pokonał. Dobra.
Pokonaliśmy chyba go.
Chodź, idziemy na wiadomości.
Tak, pokonaliśmy go.
Albo nie, nie, nie. Weźmiemy go na ręce i będziemy w domu uwiązanym. Elfie, wstawaj.
Ja, ja już, ja idę na wiadomość.
Dobra. Ym, zamkniemy dom, żeby nam ten skubaniec nie uciekł, to nie?
Mhm.
Ojej, gdzie my go niesiemy? Dobra, niech tak będzie. Tutaj.
Nie tu.
Dobra. Siedź tutaj. Masz tu siedzieć, dobrze? Rozumiesz? Nie wychodzić. Możesz jeść, ale pić nie wiem z czego, z kranu chyba. Dobra, teraz dwie będą wiadomości. Słuchajcie, święta się udały.
Słuchajcie, święta się udały w wiadomościach, to czyli ja i wiadomo. Będą rozdawane prezenty przed Mikołaja.
No właśnie.
Ja będę pomagał oczywiście, elf jako, ale ten elf niedobry siedzi już w klatce, już się nie da wydostać.
No.
O właśnie, właśnie do widzenia w wiadomościach. Bardzo dziękujemy, bardzo serdecznie i życzę wam, żeby wszystko zdrowia i żeby nic się wam nie stało. Do widzenia.
Słuchajcie, jeszcze mam jedną rzecz chcę powiedzieć. Też będzie historyjka. Druga część tego, to więc spokojnie.
No, będzie długa. No to sobie obejrzę.
A teraz ten, tą część chyba zakończymy, co nie, Elfie?
No, no.
To więc pa pa, wesołych świąt.
Pa, pa.